Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałbym Was zaprosić na kurs, który dzisiaj startuje przez kolejne trzy miesiące. Kurs z czasownikami rekcyjnymi. Czasowniki, które będą się pojawiać. Przewiduję około stu dziesięciu czasowników i przymiotników rekcyjnych. Bardzo dużo. Kurs się składa z, z dziewięciu lekcji, czyli w każdym miesiącu mamy trzy spotkania. Osiem lekcji to będzie stricte nauka i dziewiąta lekcja, czy też spotkanie, będzie to podsumowanie całego kursu. W tym krótkim czasie zapoznać Was z czasownikami rekcyjnymi, z ich odmianą, <clears throat> z ich formami czasu przeszłego. Pojawią się też również te czasowniki ze spójnikami. Planuję sto dziesięć. Podzieliłem je na czasowniki i przymiotniki względem właśnie przyimka. Czyli te przyimki, które się łączą z, z auf, te się, które łączą z auf, e, ale z datywem, te, które się łączą na przykład z mit, te, które się... i datyw, mit jest zawsze datyw. Te, które się łączą z vor, te, które się, zawsze jest datyw. Pamiętajcie, że sam przyimek vor jest i z datywem, i z akusatywem. Ale jeżeli chodzi o rekcję, to pojawiają się tylko i wyłącznie vor z datywem. Te, które się łączą z an. I tutaj mamy czasowniki z akusatywem i an też ma formy datywowe. Są przy czasowniki z przyimkiem für, jest ich sporo. Jest też z gegen, z durch, może niewiele. Gdybyście też mieli swoje propozycje, to Was bardzo serdecznie zapraszam do podawania w komentarzach, jakie czasowniki tutaj rekcyjne jeszcze nie podałem. Czy ja z über mówiłem, że ja te lekcje spotkania nagrywam, do którego, do tych, do, do nagrań, do których, do których nagrań macie dostęp cały czas, dożywotnio. Też macie dostęp do notatek, które robię w czasie zajęć, które będziecie widzieć w czasie zajęć i do których też macie dostęp dożywotni. To jest wszystko w tej cenie. I w tej cenie też jest Classroom. To jest taka platforma do zadań domowych, bo po każdej lekcji będę robił kilkanaście zdań do tłumaczenia dla Was, żebyście mogli się z tym materiałem zmierzyć. Ponadto też dostajecie dostęp do Quizleta. To jest aplikacja, w których mam zrobione lekcje z tymi czasownikami rekcyjnymi. Naprawdę trzy miesiące, słuchajcie.
Bardzo intensywnej nauki. Dla kogo jest ten kurs? No myślę, że dla osób, które są na jakimś poziomie średnim, średnio zaawansowanym. To po pierwsze. Dla, na pewno nie dla początkujących. Po drugie, bym tu wspomniał też osoby, które stanęły z nauką niemieckiego w jakimś punkcie martwym i nie wiedzą, co dalej. Nie? To jest, nie wiem, mieliście kilka, kilka lat nauki albo byliście w Niemczech parę, paręnaście miesięcy i tak trochę stoicie, nie? W miejscu i nie wiecie, co dalej. Myślę, że temat rekcji to jest temat, który, który rozwija i tak popycha do przodu. To znaczy dostajecie porcję bardzo du- dużo nowych słówek, czasowników i, i przymiotników. To też rozwija em, to, że możecie też budować zdania. Czas przeszły przypominamy. Jednocześnie rozwijamy też zdania złożone ze spójnikami, bo też takie będę robił. Także to jest takie, myślę, że dobry etap, dobry etap na, na rozwój języka, tym bardziej, że mamy początek roku. I tak zamknijmy, pomyślcie, że zaczyna się styczeń i zamkniemy kurs w marcu. Nawet, nawet, bo tak jak mówię, w każdym miesiącu są tylko trzy spotkania. Zwykle miesięcy, wtorków, bo to we wtorki są spotkania. Zwykle są cztery, no wyjątkowo pięć, nie? Zawsze jeden wtorek jest wolny. To jest taki aspekt, myślę, że bardzo dobra rzecz, że macie taki, nie że taki oddech, że co tydzień ciągniecie i kujecie ten niemiecki, tylko takie o, macie na przykład sytuację, że od lekcji do lekcji raz w miesiącu macie dwa tygodnie przerwy, nie? To też takie trochę odświeża głowę. Zapraszam. Lekcja, kurs kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych. Macie w opisie szczegóły i w pierwszym komentarzu tego filmiku.